Siema, siema widzowie, zostawcie suba, lajka, zaraz wbijamy pięćset subów, będzie mi bardzo miło, z góry dzięki, siemanko.
Tak jest.
Leży jeden. Leży drugi.
Dobra, mordzie fajnie. Że przez Steina mnie zabijasz, spoko.
Co, co, co?
Podaj config.
Ej, nie reportujcie, ej, nie reportujcie, chłopaki.
Pod, podaj config.
Jebany mainer Richa nas nakopał, nie wierzę, kurwa. Jeśli mnie zlutujesz na W L O P, pojebało ci, kurwa.
Wiecie się.
Podaj się różowy.
O kurwa. O Jezu, słaby config, o Jezu, o Jezu.
Ja pa kurwa, frajerze jebany.
Nawet nie, nawet nie poddałeś, chłopie.
No ale twój ziomek mnie podał, to czemu ja mam cię podawać?
Który cię poddał?
Się różowy.
Nawet nie, nawet nie poddałeś, chłopie.